Na początek zagadka. Rozszyfrujcie mi skrót A I.
Artificial intelligence.
Nie.
Artificial intelligence.
Mm-mm.
Introducing Apple Intelligence.
Dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale Nieantyfan w serii po konferencji, w której to podsumowujemy sobie, z tego co kojarzę, drugą konferencję Apple, na której tym razem zostały zaprezentowane nowe oprogramowania od Apple, wliczając to iOS-a, iPadOS-a, WatchOS-a, tvOS-a, macOS-a. Żeby sztucznie nie przedłużać, powiem, że sama konferencja na początku mi się bardzo, ale to bardzo nie podobała, gdzie jasno też dawaliście znać na Twitterze, kiedy komentowałem całą tę konferencję, no nie była spoko, mianowicie zaczęła się o godzinie dziewiętnastej, przez pierwszą godzinkę skupiono się na samym oprogramowaniu. Moja pierwsza myśl, co tu się odwaliło? Tu naprawdę nie ma nic ciekawego do oglądania i te zmiany, prawdę mówiąc, nie były jakieś znaczące, jakieś ogromne. Zresztą doskonałym tego przykładem będzie fakt samego iOS-a, o którym opowiem Wam, a jednocześnie najprawdopodobniej z Waszej perspektywy, kiedy oglądacie ten materiał w dniu premiery, następnego dnia obejrzycie już taki pełnowartościowy materiał z użytkowania bety pierwszej iOS osiemnaście, którą już na swoim iPhone'ie zainstalowałem. Zatem najprawdopodobniej w środę taki materiał na kanale powinien się pojawić. Natomiast druga godzinka była poświęcona A I, Apple Intelligence, która mam wrażenie, że była trochę ciekawsza, ale też mam wrażenie, że osobiście mi, jako osoby, która siedzi w tej branży od wielu, wielu lat, jakoś dupska, za przeproszeniem, nie urwała. Wszystko wynika to z tego, że te zmiany, te modyfikacje, czy to jeżeli chodzi o oprogramowanie, czy jeżeli chodzi o A I, wszystko to już można powiedzieć znamy na rynku Androida od lat. Ale nie uprzedzając faktów, zacznijmy od początku. W pierwszych minutach konferencji skupiono się na Apple T V Plus. W sensie Tim Cook wychwalał, jakie to Apple T V Plus jest spoko i z mojej perspektywy mogę powiedzieć, że tak. Apple T V Plus jest jedną z moich ulubionych platform. Rzecz jasna, z racji wieku nie jest to może najbardziej treściwa, jeżeli chodzi o materiały platforma, natomiast jeżeli chodzi już o same seriale, naprawdę w dużej mierze są to jakościowe seriale, które cholernie, ale to cholernie mi się podobają. Drugi temat, który podejrzewam, że też większość z Was nie będzie za bardzo interesować, bo najprawdopodobniej użytkowników gogli od Apple'a w Polsce jest jakieś pięć sześć na krzyż, mianowicie Vision O S dwa. Tutaj zmianie uległy lekkie modyfikacje, jeżeli chodzi o przedstawienie zdjęć przestrzennych z obrazów dwa D, SharePlay dla zdjęć, przeprojektowana aplikacja zdrowie, edytowanie filmów, dodatkowe gesty. Natomiast ja ze swojej perspektywy osoby, która przez jakiś czas użytkowała Apple Vision Pro, nie czuję jakichś drastycznych, ogromnych zmian, no i myślę, że też za bardzo dużą część społeczeństwa naszego polskiego nie będzie to temat dotyczyć. Na pewno jednak dużą część z nas będzie dotyczyć nowy system iOS osiemnaście, który jak się okazuje w stanowczej, żeby nie powiedzieć niemalże w stuprocentowych, yy, informacjach, które przekazywałem Wam na przełomie ostatnich miesięcy, potwierdził się, z wyjątkiem tego, że w dalszym ciągu mamy te klasyczne ikony, nie mamy ikon nawiązujących do Vision O S. Natomiast jeżeli chodzi o ikony, no to tutaj też jest mocna kontrowersja, ponieważ Apple po wielu, wielu latach zdecydowało się, że nie tylko będziemy mogli rozmieszczać ikony tak jak na rynku Androida niemal od zawsze, ale również będziemy mogli zmieniać ich wielkość, kolory, jak na rynku Androida od zawsze. No i tak jak mówiłem Wam na początku, moi drodzy, tak jak mówię, cała ta konferencja, co jest tego doskonałym przykładem, było to nic innego jak przedstawienie funkcji, które androidowcy znają na rynku od lat. Jeżeli chodzi o iOS osiemnaście, tak jak już mówiłem, personalizacja ekranu, ustawienia ikon, zmiana kolorów, przeprojektowane centrum sterowania i tutaj faktycznie jest sporo zmian, na tym skupię się już podczas tego osobnego materiału, który postaram się dla Was opublikować jutro. Dodatkowo przeprojektowana galeria, dodatkowe efekty w aplikacji, wiadomości R C S. Dla przypomnienia, konwersacja pomiędzy użytkownikami iMessage a Androida będzie bardziej podobna do rozmów pomiędzy osobami użytkującymi iMessage. Zmiany w poczcie, zmiany w Safari, nowe mapy topograficzne, tryb Game Mode, prywatne płatności czy interakcja z Siri, chociażby mając założone AirPodsy, możemy potwierdzić albo zaprzeczyć jakiemuś tam komunikatowi od Siri. Fajne, fajne, spoko. Moi drodzy, część z Was może mnie w tym miejscu zapytać, a kto dostanie iOS osiemnaście? No to tutaj miło mi poinformować, że wszyscy, którzy dotychczas mieli iOS siedemnaście, będą mieli też możliwość zainstalowania iOS osiemnaście z zaznaczeniem, że z Apple Intelligence będą mogły skorzystać tylko i wyłącznie osoby, które mają iPhony piętnaście Pro bądź piętnaście Pro Max. No i najprawdopodobniej iPhony szesnaście Pro, szesnaście Pro Max i być może szesnaście, jeżeli dostaną takie same procesory jak piętnaście Pro. Na ten moment tylko modele piętnaście Pro i piętnaście Pro Max, zatem pamiętajmy, że piętnastki również w to Apple Intelligence nie wchodzą. No bo wiecie, jeżeli by dostała piętnastka, no to również by musiał dostać czternaście Pro, który de facto działa na takim samym procesorze. Nie jest to spoko, natomiast z drugiej strony do Apple Intelligence też zaraz przejdziemy, bo sztucznej inteligencji został poświęcony osobny moduł. Mieliśmy także trochę informacji na, na temat aplikacji Home oraz tvOS. Aplikacja Home jest ściśle powiązana z iOS oraz tvOS, zmiany raczej kosmetyczne. Ogólnie po całej prezentacji tvOS doszedłem do wniosku, że nie ufam ludziom, którzy mają czyściej ode mnie w domu. Nie ma co tu dużo mówić. Jak to u Apple'a? Event piękny, schludny, wymuskany i pachnący. Niemal tak samo ładnie jak każdy po korzystaniu z nowej serii produktów polskich cyrulików. Kiedyś skierowanych tylko dla brodaczy, dzisiaj dla każdego faceta, tak nawet bez brody. A skoro dzisiaj podsumowanie Apple'owego eventu, spójrzcie chociażby na mydło do brody Apple Brandy z nutą tradycji i aromatycznej jabłkowej brandy. Poza tym jak zawsze polecam wszystko co spod znaku Bourboneski oraz nowe perfumy Rogue o genialnym letnim zapachu mango, ananasa i marakui. Oczywiście podczas składania zamówienia na każdy z możliwych produktów z kodem nieantyfan dwa tysiące dwadzieścia cztery macie jak zawsze dwadzieścia procent rabatu na cały asortyment. Polecam nie tylko zawodowo, ale przede wszystkim prywatnie. Dla panów jako prezent dla siebie oraz dla pań, kiedy szukają czegoś dla swojego partnera. Czegoś jakościowego w rozsądnej cenie i co najważniejsze z Polski. Koniec lokowania. Kolejny segment został poświęcony WatchOS i tutaj tych zmian naprawdę było niewiele. Pozwólcie, że będę się posiłkować notatkami, jakie przygotowałem podczas konferencji, bo tego było sporo. Nowe sposoby przedstawienia podsumowania, dane podsumowujące zdrowie w jednym miejscu, obciążenie treningowe, śledzenie wysiłku, czy tłumaczenie w dwudziestu językach, najprawdopodobniej nie w języku polskim. Naprawdę zmiany kosmetyczne, a jeżeli chodzi o WatchOS, ten będzie dostępny od Apple Watcha serii szóstej. Zatem jeżeli masz piątkę, czwórkę, trójkę, dwójkę, jedynkę bądź serię zero, to już WatchOS-a w wersji jedenastej nie dostaniesz. W temacie iPadOS-a można powiedzieć dokładnie to samo, co w przypadku iOS osiemnaście. Wszystkie te modyfikacje, zmiany, jakie są wprowadzone w iOSie osiemnaście, zostaną również wprowadzone w iPadOSie i bardzo podobnie tyczy się temat sztucznej inteligencji. Ta będzie działać tylko i wyłącznie na iPadach z procesorami od M jeden w górę, dokładnie na takiej samej zasadzie jak na Macach. Na Macach też od procesorów M jeden. No ale z racji tego, że to iPad, pojawiło się kilka dodatkowych funkcji, takich jak Smart Script podczas pisania. I to osobiście muszę powiedzieć wprost, bardzo mi się podobało. Fajne takie udoskonalanie tego, co chociażby już napisałeś, poprawki, edytowanie notatek, czy kalkulator. No i tutaj były owacje niemalże na stojąco. Pierwszy raz w historii na iPadzie pojawił się kalkulator i to w jakże w rozszerzonej, wspaniałej formie. Oczywiście mówię to trochę z przekąsem, bo temat kalkulatora od wydania pierwszego iPada w dwa tysiące dziesiątym roku to już był temat rzeka, a żeby nie powiedzieć temat mem. iPadOS osiemnaście będzie wspierany na iPadach Pro M cztery, M dwa, M jeden, iPad Air M dwa, Air trzeciej generacji, iPad siódmej generacji oraz iPad mini piątej generacji. Temat macOS mam wrażenie, że został trochę potraktowany po macoszemu. Nowy macOS nazywa się Sequoia i będzie kompatybilny z takimi Macami jak iMac od dwa tysiące dziewiętnastego roku, Mac Studio dwa tysiące dwudziestego drugiego, Mac Mini od dwa tysiące osiemnastego, Mac Pro od dwa tysiące dziewiętnastego, iMac Pro od dwa tysiące siedemnastego oraz MacBook Air dwa tysiące dwudziestego i MacBook Pro dwa tysiące osiemnastego. Z tego co kojarzę, jeżeli MacBook Air dwa tysiące dwudziestego, no to tylko i wyłącznie MacBooki Air z procesorami M jeden wzwyż. No i na koniec Apple Intelligence. Tak jak powiedziałem Wam na początku, przez pierwszą godzinę czułem się dziwnie i tak sobie myślałem, kurwa, zmarnowałem godzinę na oglądanie tej konferencji. Zmarnowałem swój cenny czas, a mógłbym przez tą godzinę na przykład pospać? No ale ostatnia godzina była sku-, poświęcona i głównie skupiona na A I, w której to Apple przede wszystkim skupiło się na tych wszystkich nowościach, które znamy już. Jeżeli ktoś choć troszkę śledzi rynek smartfonów, mam tutaj na myśli smartfony od Google'a czy Samsunga, wie doskonale, czego można się spodziewać. Edycję zdjęć, usuwanie niepotrzebnych osób, edycję notatek, podsumowania, transkrypcje głosowe podczas rozmowy, podczas rozmowy telefonicznej i wiele, wiele więcej. Tworzenie chociażby personalizowanych zdjęć oraz filmów, nazywanych ładnie przez Apple Genmoji, czy nowe funkcje Siri oraz przeprojektowany layout. No i na ten moment, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, no jeżeli mnie ktoś poprawi i to będzie poprawka słuszna, to będę bardzo się cieszyć. Na ten moment nie zwróciłem uwagi, nie zauważyłem, jakoby Siri pojawiła się po polsku. I moi drodzy, ja muszę to powiedzieć wprost, to trochę dziwne. Siri pojawiła się w dwa tysiące jedenastym roku, dwa tysiące jedenastym, tak, w dwa tysiące jedenastym roku podczas premiery iPhone'a cztery S, czyli to już trzynaście lat. Siri w dalszym ciągu nie dostaliśmy, Kraj, który ma blisko czterdzieści milionów obywateli. Teraz Apple połączyła swoje siły z OpenAI. Pod koniec konferencji też było trochę więcej mówione na temat czatu G P T, który no siłą rzeczy jest własnością OpenAI, więc Apple musiało, na pewno podejrzewam, że było zobligowane do tego, żeby jasno powiedzieć, że taka współpraca nastąpiła. No jeżeli jedna z najbogatszych firm na świecie łączy się ze sztuczną inteligencją i nie są w stanie ogarnąć języka polskiego, no to to na ten moment mogę powiedzieć, że nie wierzę w jaki kiedykolwiek moment, żeby polska Siri się pojawiła, no bo jeżeli nie teraz, to kiedy? No i tak jak powiedziałem, Apple Intelligence, które w głównej mierze skupia wszystkie swoje funkcje, które znamy już z Google Pixela oraz Samsungów Galaxy S dwadzieścia cztery oraz S dwadzieścia trzy, będzie działać na, jeszcze raz to przypomnę, na iPhone'ie piętnaście Pro wzwyż, na iPadach z procesorami M jeden wzwyż oraz na Macach również z procesorami M jeden wzwyż. I tak by mniej więcej, moi drodzy, się to prezentowało. Ja za bardzo się nie chcę skupiać teraz na A I. Po pierwsze, tak jak powiedziałem, wiele rzeczy tu jest po prostu nic innego jak powtórzenie i ubranie tego w swoją formę, a znamy to chociażby z rynku Androida. A po drugie, tak jak powiedziałem, najprawdopodobniej z waszej perspektywy jutro przygotuję takie podsumowanie całego iOS osiemnaście i jeżeli będzie możliwość, jeżeli będą jakieś poszczególne funkcje, sprawdzenie również tego A I działającego na iPhone piętnaście Pro. I tak by mniej więcej, moi drodzy, prezentowała się cała konferencja. No, po pierwszej godzinie, tak jak powiedziałem, moja pierwsza myśl, co tu się odwaliło? Tu naprawdę nie ma nic ciekawego do oglądania, a po tej godzince troszkę tak popatrzyłem sobie na to Open, OpenAI wraz z kolabo z Applem i doszedłem do wniosku, że jest lepiej, jest spoko, ponieważ Apple goni konkurencję. Natomiast na ten moment, patrząc bardzo obiektywnie, staram się patrzeć bardzo obiektywnie, to całe A I, te zmiany związane z iOS-em, jako użytkownik Apple'a od wielu, wielu lat i użytkownik iPhone'a od zawsze, to muszę powiedzieć, że przepraszam, jeżeli kogoś tym urażę, ale na ten moment uważam, że Apple co najwyżej goni konkurencję. Tyle. Dziękuję, moi drodzy, za poświęcenie waszego cennego czasu na obejrzenie dzisiejszego materiału. Jeżeli film okazał się dla was pomocny, jeżeli choć trochę jeszcze tam gdzieś cenisz moją robotę, to strzel motywującą łapę pod filmem, pozostaw subskrypcję, a my widzimy się jutro podczas podsumowania i takich pierwszych wrażeń z nowego iOS osiemnaście. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!